To nie gadżet z filmu science fiction ani atrapa, to urządzenie do komunikowania się myślami, które można zobaczyć tutaj. Wyświetlane wykresy pokazują, jak pracuje mózg. Identyczny czepek zabierze w kosmos dr Sławosz Uznański-Wiśniewski. Firma z Lublina sprawdzi, czy astronauta będzie mógł sterować komputerem wyłącznie myślami.
W warunkach ekstremalnych możliwość ominięcia kontroli mięśniowej i znalezienia alternatywnego sposobu komunikacji wydaje się mieć przyszłość.
To część polskiego pakietu badań na orbicie. W sumie 13 eksperymentów. Polak w kosmosie testowany pod każdym względem.
Nasz eksperyment polega na badaniu mikrobiomu jelitowego, czyli zbioru drobnoustrojów, które zamieszkują jelita astronautów.
Naukowczynie z Wojskowej Akademii Technicznej dokładnie zbadają ciało astronauty, bo oprócz bakterii w jelitach wezmą pod lupę jego układ odpornościowy.
Interesują nas komórki układu odpornościowego. Będziemy izolować z nich materiał genetyczny i potem wykonywać badania molekularne.
Glony, które trzymam przed sobą, będą lecieć na Międzynarodową Stację Kosmiczną.
Pani Ewa powierzy astronaucie wulkaniczne glony. Potrafią przetwarzać odpady i produkować tlen. W przyszłości wesprą misję na Marsa, podobnie jak genetycznie zmodyfikowane drożdże, które mogą być źródłem pożywienia.
Dlaczego nie przyjrzeć się temu, jak te organizmy adaptują się do takich trudnych warunków?
W kapsule Dragon polecą jeszcze superkomputer z Gliwic, super cienkie nanomateriały z Krakowa i warszawskie systemy do pomiaru hałasu na stacji.
Problem akustyki i problem narażenia na hałas na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej jest duży i należy o niego zadbać, żeby przyszli astronauci mogli bezpiecznie tam przebywać.
Długa lista zadań, izolacja i lot rakietą. To przepis na stres.
Oznacza taką, a nie inną emocję.
Naukowcy z Gdańska i Katowic chcą zobaczyć, jak radzi sobie z nimi ciało i umysł człowieka.
Jesteśmy ciekawi, jakie cechy mogą się bardziej przydać, żeby adaptować się do takich niekorzystnych warunków, ale też jak nasza psychika funkcjonuje w czasie.
Te eksperymenty mogą zmienić nie tylko los astronautów, ale i kierunek rozwoju całej polskiej gospodarki.
Na pewno są to miliardy złotych w skali Polski, które te eksperymenty mogą przynieść, bo to są przełomowe technologie. Na pewno część z nich takie gigantyczne zyski może przynieść.
Dla faktów Hubert Kijek, TVN24 BIS.